Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony czuga i witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z mojej metamorfozy, czyli z serii Grafik trenuje, projekt WakeUP. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam, jakie dla mnie treningi były najgorsze przez ten cały okres oraz po co tak naprawdę jest trener personalny, czy to dla mnie, czy dla kogoś innego i jakie ja mam w stosunku do tego odczucia. Zapraszam. Na samym początku przepraszam Was, że tydzień temu nie było odcinka z serii Grafik trenuje. Akurat trafił mi się wyjazd na nagrania i nie zdążyłem zmontować całego materiału, a chcę, żeby one jednak wychodziły w weekendy, czy to w sobotę, czy w niedzielę. Pamiętajcie też o tym, że jak Wam się spodoba materiał, to zostawcie subskrypcję, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. Czas, aby odpowiedzieć na pytanie, który trening był dla mnie najcięższy. Nie tyle najgorszy, ale najcięższy i sprawił dla mnie największą satysfakcję, jeżeli zrobiłem go od początku do końca i nie odpuściłem. W przebitkach widzicie właśnie te ćwiczenia. To była typowa tabata przygotowana przez Kasię. Wylewałem tam litry potu po prostu na, na tej siłowni, podczas gdy wykonywałem te ćwiczenia. Ten materiał był nagrywany gdzieś mniej więcej około po dwóch miesiącach y, treningów, gdzie widać, że jeszcze nie wszystkie nawet te ćwiczenia takie mobilne wykonywałem dobrze, ze względu na moje ścięgna, mięśnie i moją mobilność, co, co cały czas sprawia mi jeszcze duże problemy i do tej pory nad tym pracujemy. A dlaczego sprawiało mi to największą satysfakcję, mimo tego, że to był najcięższy trening, bo siłowe nie są aż takie ciężkie. Fajne, bo tutaj, bo czujesz, że fajnie gdzieś tutaj ci puchną mięśnie i w ogóle, nie? Taka satysfakcja też jest, ale wiedziałem, że te są bardzo mega ciężkie treningi i z każdym po prostu treningiem moja wydolność wzrastała. Czułem się lepiej fizycznie, psychicznie, więc te treningi dawały mi takiego kopa, takiego powera. Wiedziałem, że one są mega ciężkie, dla mnie przynajmniej, dla mnie akurat na tamten okres były mega ciężkie i dawały mi takiego kopniaka. To teraz trochę opowiedzmy o trenerze personalnym. Czy warto, czy nie warto, bo może Wy również zastanawiacie się, czy pójść na siłownię i czy skorzystać właśnie z usług trenera personalnego i jak one wyglądają. Tutaj na pewno będzie jeszcze oddzielny materiał, z którym porozmawiam z Kasią na ten temat, yy, bardziej szerzej i, i pewnie będzie wtedy dłuższy odcinek, ale w tym odcinku chciałbym Wam powiedzieć moje odczucia. Jeżeli chodzi o mnie, ja nie wyobrażam sobie w ogóle ćwiczeń bez trenera personalnego. Jeżeli Wy nigdy nie ćwiczyliście, tak samo jak ja, bo te wcześniejsze ćwiczenia to ja bym w ogóle tego do ćwiczeń nie zaliczył, bo umiejętność wykonywania jakichkolwiek ćwiczeń, żeby nie nabawić się kontuzji, jest to naprawdę mega ważne, żeby poprawnie wykonywać te ćwiczenia. Dlatego umiejętność robienia ćwiczeń, który, które pokazuje Ci trener personalny i pilnuje i pokazuje Ci palcem, tu źle, tu plecy, tutaj kręgosłup, tu coś tam, tu coś tam. E, aż w pewnym momencie czasami Kasia się mnie pytała, czy już masz mnie pewnie dość, a dla mnie to, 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 to nie było dość.
Dla mnie to było bardzo pomocne, bo dzięki temu wiedziałem, że robię dobrze te ćwiczenia albo na tyle, na ile pozwala w danym momencie e, moje zdrowie, tak? Czyli moja mobilność. Oczywiście z waszej strony może też pojawić się, mogą pojawić się pytania, czy to zarzuty, ok, trener personalny, ale to kosztuje. Czy to w większym, czy mniejszym mieście, zawsze to kosztuje. Oczywiście tak, tylko argumenty za tym, czy wziąć trenera personalnego, czy nie, są takie, że po pierwsze, jeżeli nie chcecie zniszczyć sobie zdrowia, nigdy nie ćwiczyliście, tak jak ja, a przy swoich pierwszych treningach no, rozwaliłem kolana, można powiedzieć, no to wtedy, wtedy no jednak trenera personalnego warto wydać troszeczkę tej kwoty i tych pieniędzy, żeby jednak skorzystać z trenera personalnego. I w pewnym momencie waszego rozwoju na siłowni, organizmu, mięśni, umiejętności, będziecie mogli zmniejszać ilość usług trenera personalnego i trenować sami. Oczywiście ja jestem zdania tego, że warto jednak cały czas mieć tego trenera personalnego. Oczywiście nie, że co trening przy już później dalszym rozwoju, ale myślę, że tak raz na tydzień warto z tym trenerem personalnym yy, przejść ten trening. I tak jak mówiłem, że nie wyobrażam sobie treningu bez trenera personalnego, to też takim bardzo dużym plusem dla mnie było i myślę dla osób początkujących to to, że trener wprowadzi Was w ten cały świat. Ja za pierwszym razem, tak jak poszedłem na siłownię, to się i wstydziłem i, i tak no nawet nie wiedziałem, jak używać niektórych narzędzi, narzędzi, niektórych przyrządów, niektórych maszyn. Yy, więc jakby trener po to jest, żeby Wam to pokazać i, i to jest taki duży plus, że Was w to wdroży. I dla mnie na przykład, kiedy były ćwiczenia yy, bardzo angażujące moje całe ciało, czy, czy właśnie ta tabata, Kasia nie pozwalała mi odpuszczać. To jakby to był mega duży plus, za co jej dziękuję, że nie, po prostu nie pozwalała mi odpuścić. Jedziesz, jeszcze dziesięć sekund, jeszcze pięć sekund, jeszcze trzy powtórzenia, jeszcze dwa powtórzenia. I to jest tak, jak ktoś stoi za wami i wam to mówi i was mobilizuje, że dasz radę, że to, że tamto, to dostaje się takiego kopa i że na przykład no jeszcze to jedno podciągnięcie, albo jeszcze jedno wyciśnięcie. No i cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcineczek był troszeczkę krótszy niż z poprzedniego tygodnia, bo jak chcecie się dowiedzieć, jak wyglądała moja cała dieta, rozmowa z Angeliką, to tam mamy bardzo obszerny materiał czterdziestominutowy odnośnie właśnie metamorfozy. Tam się dowiecie wszystkiego odnośnie diety i dietetyka klinicznego, żebyście też wiedzieli, jak to, jak to wszystko ze sobą połapać i połączyć w jedną całość. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, jeżeli obejrzeliście od początku do końca. Pamiętajcie o tej łapce w górę, subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie, dzwoneczku, żeby nie pominąć kolejnych materiałów. I możecie jak najbardziej zadawać pytania w komentarzach do Kasi. Kasia te komentarze też będzie czytać, jeżeli macie pytania odnośnie treningów, jak można zacząć, w jaki sposób, jak uzyskać tą motywację i tak dalej. Piszcie to w komentarzach, Kasia na pewno dla Was odpowie. No i zapraszam również na jej profil na Instagramie. I również w opisie macie wszystkie informacje odnośnie Kasi, odnośnie Angeliki Dietetyczki, odnośnie Wake Up Club, czyli siłowni, na którą chodzę cały czas. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnym. Na razie trzymajcie się, cześć!